<clears throat> Dobra. Teraz pora zrobić e, loterię kolejną. Czyli to nie jest loteria wyniki tamtej, tylko następna to jest już. Nie wiem, czy będę mógł to wsadzić. I tak. sześćdziesiąt cztery za pierwsze, dwadzieścia za drugie i dziesięć za pierwsze. Raz, dwa, trzy. Dobra. I tak, nic więcej nie pokazuję. Macie tylko włosy i podpis. Nie będzie, na, nie będzie pokazane, co będzie jeszcze dodane. To będzie dla każdego niespodzianka, ten co wygra. Tak, rozwalam. Ej, co jest? Aha, są w środku. Dobra. I tak. Wrzucacie podpisany przedmiot ze swoim nickiem do tego. A ja idę... A ja idę robić ten. Znaczy to jest na walentynki. Jeszcze muszę jakiś zrobić jakiś ten. <clears throat> Będą tylko trzy sztuki. Jakiś przedmiot na walentynki muszę zrobić. czternastego o północy będą wyniki. czternastego o północy będę nagrywał losowanie. Tu jeszcze jakiś podpis muszę na walentynki wymyślić. Jakieś serduszko kupię za włosy i dobra, nazwę je jakoś. <clears throat> A jakie rzeczy będą tu wsadzone? Eee... Albo czekajcie. Eee, Home jeden, czekaj. Eee... Dobra, to będzie dodane.
A może chcecie zagrać? Oto! Chcecie oto? A dobra. Chcecie? Czekaj, ta. Tworzymy te skrzynki, co tu poleci. O, sierp. To jest dobre. To jest, jak, to jest w miarę dobry przedmiot. Niezniszczalność dziesięć. O, dobry miecz. To może być za, za wygraną. Ściany, dwa sztylety. Dobra, to zrobimy tak. Eee, za trzecie będzie to. Za drugie będzie miecz. Ostrość sześć. Niezniszczalność trzy. Trzecie. Dobra, beacon. sześćdziesiąt cztery włosy i beacon na walentynki. I jeszcze będzie, będą, będzie, tu będzie jeszcze jakiś podpis. Tylko tu. Albo dobra, trzy. No, a miecz. Na następną loterię. Będzie. Cześć. Ja ten podpis na walentynki mogę <coughs> dawać przy... Jak będziecie odbierać, będę dawał. <coughs> Zależy jak jakaś... Jak wygra na przykład jakaś dziewczyna, a nie będę chłopakowi dawał walentynki. Dobra. Cześć.